Cześć, witajcie serdecznie, dzisiaj ponownie jedziemy w Ameryce, spełniając swój amerykański sen. I słuchajcie, słuchajcie, zobaczcie, co ja mam. Tak, dobrze widzicie. Autobus szkolny. Dzisiaj wieziemy autobus szkolny. Dzieci chcą mieć czym jeździć do szkoły, trzeba im dowieźć. Ale nie będzie to zwykłe miasto, gdzie jedziemy, bo jedziemy, słuchajcie, zobaczcie to. Los Angeles. Jedziemy do Hollywood, słuchajcie. Jedziemy do Los Angeles, miasta aniołów. jedenaście ton, autobus szkolny. Nie tracimy czasu i bierzemy się do roboty. Zapraszam. Tak, moi drodzy, jestem już w swojej ciężarówce.
Jedź bezpiecznie.
Jedź bezpiecznie, tu nam mówi. Zbijam ręczny, wbijam bieg oczywiście do przodu. Chociaż mam lekko uszkodzony samochód, nie szkodzi. Mam nadzieję, że dam radę dowieźć do Los Angeles ten, ten autobus. Zobaczcie, jak to wygląda, <laughs> jak to wygląda ładnie. School bus. Autobus szkolny, elegancko. No co, jedziemy. Jestem bardzo ciekawy, jak będzie wyglądało duże miasto, bo jedziemy do Los Angeles. To jest kawał miasta. Hollywood, wiadomo, tam wszystkie gwiazdy mieszkają. Także jedziemy do, nie wiem, Ediego Murphy'ego i innych gwiazd Hollywood.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
Dobra, tu pierwsze skrzyżowanie, lecimy w lewo, ale na razie jest czerwone światło, także trzeba czekać.
Skręć w lewo.
O, tu już jakiś kurczę Ford Mustang Cabrio jedzie, także widać, że Ameryka, słuchajcie. Mam nadzieję, że, że trasa będzie przyjemna i że właśnie jak będziemy dojeżdżać do Los Angeles, to te miasto po prostu, te widoki nam pokażą ogrom tego miasta, nie? Jak to będzie ładnie wszystko wyglądało. Dobra, ale ja bym tu chciał zielone światło w ogóle, słuchajcie, patrzcie, trzymają mnie znowu na tym czerwonym. Ja wszędzie stoję na czerwonych światłach, ja nie wiem, o co tu chodzi w ogóle, oni się uwzięli na mnie normalnie. Tu w ogóle jest sama pustynia, gdzie ja tu muszę jechać. Tu jadę w lewo, dobra. Cyk. Nie wiem, czy to jest niskopodwoziówka, chyba nie. Nie, zwykła naczepa, dobra. Fajny ten autobus, kurde, fajny. Takim autobusem też by się było fajnie przejechać. Dobra, halo, jedź tu. Gdzie ja mam klakson?
Jedź prosto, a następnie trzymaj się prawej strony.
Tu. A ja mam czerwone. Ło. Zapatrzyłem się na tamtego i kurczę, bym myślałem, że... Czekajcie, ja sobie tu ręczny zaciągnę. Żeby mi to auto nie zjechało z tym moim autobusikiem. Zobaczmy jeszcze raz, jak ładnie się prezentuje nasz samochód. Na tle pustyni nawet tutaj, patrzcie. Czuć Amerykę normalnie. Tu jakieś drzewka małe. Ale ja oczywiście teraz będę na wszystkich czerwonych światłach stał, nie? My tu jedziemy w ogóle, jak my tu jedziemy? W prawo tak jakby. Nie prosto, tylko w prawo. Dobra, tu znowu tu strasznie duże są te krzyżówki tych wszystkich autostrad. Halo! No co jest z moim zielonym światłem? Już tu nic nie jedzie, nie? Ci w lewo teraz mają czy zielone. Dobra, ci w lewo już o teraz. Dobra, kurde, nareszcie. Zbijamy ręczny, lecimy. Visit serwis mi pisze w ogóle, ale mam nadzieję, że dojadę bez większych problemów. Trzymam się prawej strony.
A następnie zjedź w prawo.
Dobra, wjeżdżamy tu na autostradę i lecimy, słuchajcie. Kilometrów nie ma tak dużo, bo mamy sto pięćdziesiąt sześć mil do przejechania, więc nie ma źle naprawdę. Szybciutka trasa, ale ja chcę zobaczyć te duże miasto, te Los Angeles, miasto aniołów. Jak będzie możliwość, to pozwiedzamy sobie troszkę, zobaczymy, jak to tam będzie wyglądało, nie? Mam nadzieję, że nie zawiedzie mnie to. Chyba tam jakiś billboard B P. Tu po prawej jakaś rafineria. Ładnie to wygląda, czekajcie.
Trzymaj się lewej strony.
Trzymaj się lewej, no trzymam się lewej strony. Patrzcie, jak to tam wygląda. Duża rafineria, kurczę, galony benzyny, czy tam nafty, ropy produkującej, nie? Żeby ci Amerykanie mieli co tankować do tych swoich dużych samochodów z dużymi silnikami, bo oni uwielbiają duże auta z dużymi silnikami. Tam sześć litrów to, to, to norma, nie? Samochody. Nie to co u nas, kupujesz samochód, kurczę, i teraz ten downsizing, czy jak to się tam nazywa, i kurczę jeden zero silnik, nie? A sto trzydzieści koni, kurczę, nie? Oni to muszą mieć trzysta koni albo więcej, jakieś tam cztero, pięcio, sześciolitrowe silniki i wszystko musi robić takie lulululululululu. Taki, wiecie, taki klank tego silnika, nie? Musi być. A tu jest w ogóle ograniczenie pięćdziesiąt pięć mil tam było, czy nie? Ale ja mam na nawigacji siedemdziesiąt mi pokazuje, także nie wiem. Trucks all trailers must use pay us. Co? Chyba musimy... Wszyscy, którzy jadą z naczepami, muszą płacić za tą autostradę, tak to ja rozumiem. Right lines. Aha.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Z prawej strony muszę w ogóle... Dobra, czekajcie. Czy ja mogę już tutaj się trzymać tej prawej? Ta, muszę nawet chyba.
Zjedź w prawo.
Trucks all trailers. Aha! Czyli osobówki w lewo, a tacy jak ja, czyli z naczepami w prawo. Dobra. Patrzcie, jak tu amerykańskie jadą ciężarówki. Tu ma podwójną, jakie koła duże w ogóle. Dobra, ja chyba muszę zjechać na prawą stronę. Tak mi się wydaje, nie wiem. Chociaż nie, tu się kończy, Boże. Się ten lewy pas kończy. Dobra, wracamy z powrotem. I co? I chyba mogę zostać na tym pasie, dobra. Tu oczywiście jak zwykle pustynia, no bo co by tu innego mogło być? Water. Pół mili do wody, co? To będzie jakieś... Może jakiś parking albo coś. Nie wiem, ja tu pod górkę, kurczę, ledwo co jadę z tym moim autobusem szkolnym. Tu jest, a nie, water, czyli jakieś miejsce dla postojów. Dobra, ja myślałem, że to water pisze. Ja nie znam się za bardzo na angielskim. A dla mnie parking to jest parking, a nie jakieś water, water. Nie wiem, jak to przeczytać. W każdym bądź razie było miejsce do postoju, ale my lecimy dalej. Zobaczcie, Los Angeles County, La- County Line. Policja jakaś, dzień dobry! Jak tam? Mandat mu wlepić. Nie, mandat nie. Ale już jakąś kontrolę tam mieli. Widzicie, pilnują porządku w Los Angeles stróże prawa. Tu są chyba szeryfowie w ogóle. Nie wiem. Ciężko powiedzieć, słuchajcie. Nie wiem, czy, czy wszędzie są szeryfy w każdym stanie, czy nie. Zobaczmy, jak tu wygląda. Tam jakaś mały domek po prawej stronie. Dobra.
W ogóle cały jeden kierunek, a drugi kierunek gdzie? Nie ma. Autostrada w jednym kierunku, kurczę. W Europie czegoś takiego nie widziałem, zawsze były dwa kierunki, chyba że jest po drugiej stronie tej... Nie, tu jest jakaś autostrada pod nami. Nie wiem, dziwnie to zrobione ta autostrada. Dobra, sześćdziesiąt pięć ograniczenie prędkości, ja nawet sześćdziesięciu mil nie mam, nie? A mam w ogóle na żółto kilometry na godzinę, spoko. Czyli wiem, ile jadę mniej więcej. Uuu, kurde, patrzę sobie na licznik, a ten mi tutaj hamuje. Skręcał w prawo, dobra, na razie dużego miasta żadnego nie widać. Jeszcze kawałek będziemy musieli przejechać, żeby było w ogóle widać cokolwiek. O, tu FedEx nas minął. All trucks. South North. Dobra, ładna pogoda, czyste niebo, taka pogoda mi się podoba. W taką pogodę uwielbiam jeździć, bo wszystko ładnie widać, wszystkie widoczki można podziwiać elegancko. Uuu, chciałem w prawo, a tutaj jedzie jakiś Cadillac. Halo, jedź hopie, jedź tym Cadillaciem. Bo ja tu muszę zjechać na prawo. Dobra, droga numer pięć to jest. To co tym jedziemy teraz?
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
O. Skręć w prawo. Czy my... Los Angeles jest prosto w ogóle, a każą nam skręcić w prawo.
Skręć w prawo.
Dobra. No lecimy w prawo, jak tak każą, to tak jedziemy. I znowu, jakie tu są krzyżówki w ogóle, masakra. Ja w tunel muszę wjechać, ej, nie wierzę w to. Tam do góry jakieś, kurczę, dwadzieścia metrów do góry droga, tutaj pod. Nad nami też ulica się, jakaś się ciągnie. Patrzcie, jak tu się ciągną te, te sieci dróg w ogóle. Raz, dwa, trzy, o Jezu. Ja to muszę zobaczyć. Tu tunel, tu na dole, tu u góry, tutaj, tutaj, masakra. I teraz się tutaj bez nawigacji nie pokazuj, nie? Bo przecież ja nie wiem, jak to pochytać bez nawigacji, nie? Te wszystkie zjazdy. Masakra, ale pięknie się to prezentuje. Tutaj jakieś góry, wyżyny, takie nie wiem, jak to nazwać. Może gdzieś tu jakiś kanion jest, nie wiem. Ale wygląda to naprawdę ładnie. Czekajcie, no ja znowu w tunel wjeżdżam, nie? Tu są te, te, te krzyżówki, dobra, ładnie to wygląda, napra- naprawdę ładnie. Ale ja tu muszę wjechać znowu, no nawet nie tunel, tunel to za dużo powiedziane, ale taki, taki delikatny prze, przejazd pod, pod autostradą inną. Dobra, i lecimy dalej. Ale jak są duże takie krzyżówki, to od razu mi się kojarzy, że gdzieś tu za chwilę będzie też duże miasto. Bo przecież na wsi nie ma takich krzyżówek, niepotrzebne są chyba takie duże krzyżówki, gdzie jest kilka autostrad, nie? Dwie albo trzy autostrady się łączą. Dobra, lecimy dalej tą drogą. Visit service, tam mi cały czas pisze, że ja muszę serwis odwiedzić, ja muszę naprawić ten mój ciężarówek. Mój amerykański ciężarówek. Bo nie chcę gdzieś tu stanąć, to co ja ostatnio... Ej, miałem na Los Angeles jechać i co koniec Los Angeles? Ile ja mam jeszcze kilometrów?
trzydzieści dwie mile, dobra. trzydzieści dwie mile, trzymaj się lewej strony.
Trzymaj się lewej strony.
No dobra, tu po prawej jakieś domki są. Tu możemy zjechać na lewo. Ale ja nie mam Los Angeles, ja chciałem do Los Angeles jechać. Halo, San Diego prosto. Ej, normalnie czuję się poszkodowany. Znowu jakieś kurde mosty. Ale ładnie, wygląda tu naprawdę ładnie. Tylko że no nie ma, nie ma, ja myślałem, że to będzie duże miasto Los Angeles. Ale oni mnie gdzieś tu znowu gdzieś na jakieś ubocze kierują. Tu McDonald's mały jedzie. Santa Monica, San Diego.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
Trzymaj się prawej. Dobra, trzymamy się prawej. Zjadę całkiem na prawo dla pewności.
Skręć w prawo.
No i jestem w prawo. No i dobra, troszkę tu wygląda lepiej już. Zobaczcie jak to, no... Ej! Ale ładnie! Ja to muszę normalnie... Z... Rę... Ręczny. Awaryjne. Ja tu muszę wyjść po prostu. Patrzcie, jak to wygląda. Patrzcie, jak to wygląda. Tu spec... Patrzcie, jak tu wygląda. Obowiązkowo zdjęcie. Dla takich właśnie ja chciałem tutaj przyjechać. Dla takich widoków, dla takich drapaczów chmur. I gdzie ja tu jadę? Ja mam nadzieję, dobra, wracam do ciężarówki. Pup, pup. Ja mam nadzieję, że ja gdzieś tam jadę, kurczę, w te okolice. Normalnie takie widoki to w Europie tego nie ma, nie? W Europie tego nie ma, takie drapacze chmur. Trzym, no bardzo chętnie się będę trzymał prawej strony, żeby zobaczyć te budynki.
A następnie zjedź w lewo.
A ja muszę w lewo jechać. Chciałem te budynki zobaczyć z bliska, no dobra. Ale z mostu i tak piękny widok. Dobra, i teraz tu musimy skręcić w lewo.
Skręć lewo.
Ja mam zielone światło. Tu jest K F C, B P. Dobra, ej, tu mi tam nie jedź, chłopie, bo ja tu mam zielone. Dobra. I co teraz? Prosto. Ale mam czerwone, czekajcie, muszę się zatrzymać. Tak, wasz, tam jest jakaś myjnia samochodowa, ale cięż-, dla ciężarówek. Patrzcie, jak to wygląda, nie? To jest sweet focie zrobię. Cyk, sweet focia zrobiona, a ja mam zielone światło i ruszam, jedziemy dalej. Dobra, i tu skręcamy w lewo, spoko.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
Ale nie jest to takie ścisłe centrum Los A... Czekajcie, nie tu miałem skręcić, dobra. Trudno. Goodyear, opony tu reklamują, tu skręcamy w lewo, ale jest czerwone.
Skręć w lewo.
Tu trzy M firma po prawej. Jest zielone, dobra, kurczę, bo się tutaj oglądam widoki zamiast patrzeć na światła. No i co? Gdzie ja mam tu jechać? Znowu jakieś mosty tutaj. Dobra, bo już bliżej niż dalej, ja tu za chwilę gdzieś, ale tu śmieci są. Ej, no co to takie? Kurczę, to Ameryka taka brudna? Nie dbają tutaj o, o czystość.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
Trzymaj się lewej strony, dobra. W lewo i w prawo, tu już jest ta firma po lewej stronie, dobra, spoko. Ale mam zielone, mam zielone, mam zielone, jadę, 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 jadę.
Skręć w lewo.
W lewo i w prawo, czekajcie. Czy ja tu dobrze jadę? Speed limit chyba dobrze, co?
Mnie chyba znowu muszą prześwietlić. No przecież widać chyba, co wiozę, nie? Dobra. Only Tails Bob. Ja nawet nie wiem, co to znaczy, co oni ode mnie chcą. Tu jest jakaś kontrola. Halo, dzień dobry! Jest tu ktoś? Czy możecie mnie skontrolować szybko? Enter. Dobra, trwa kontrola bezpieczeństwa, przebiega pomyślnie, możesz kontynuować. Dobra. Gdzie ja mam to zostawić, tą naczepę? Gdzie ja mam tu jechać? Jakieś tory w ogóle. A tu na wprost, dobra. Ej, tu ktoś jedzie. Halo, ty! Gdzie mi ty tu wyjeżdżasz, jakbyś był u siebie jedziesz, te? Dobra, lecimy tu. I tu po prawej stronie zdajemy nasz ładunek elegancko. Dobra, jeszcze kawałek. Cyk, ręczny. Tu oczywiście światełka można zgasić, wyłączamy silnik. I cyk, zdajemy sobie... Yy, nie to nacisłem. Yy, zdajemy sobie towar, rozprzężanie, dobra. trzy godziny pięćdziesiąt dziewięć minut, więc szybko, sprawnie i przyjemnie. Elegancko, kontynuuj. I teraz tak, czy stąd będzie widać te drapacze chmur? Podejrzewam, że nie, ale zobaczymy. Wychodzę z ciężarówki szybko jeszcze. Tu jakiś pociąg jedzie. Gdzie ja trafiłem w ogóle? Nie ma, nie ma, nie wi- Tam są. Tam jest. Du, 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 du. Tam widać w oddali elegancko. No i widzicie, mnie tutaj gdzieś, kurczę, jakieś kontenery tu są. Jakiś mega duży, jak to się mówi, taki tranzyt, nie? Co tutaj, przypatrzcie, jak tu kontener wiozą z Amazona. Tam jakaś betoniara leci. Ładnie to tu wygląda wszystko. No i widzicie, i stąd można wziąć kolejny jakiś towar i lecieć dalej w Amerykę. Słuchajcie, jeżeli chcecie więcej Ameryki, koniecznie zostawcie łapki w górę, a ja chętnie nagram ponownie kolejne odcinki z American Truck Simulator. Dziękuję, że oglądaliście. Do następnego razu. Cześć!